Dora!
Czego?
Zabrakło nam jedzenia na twoją 15. Pójdziesz proszę do żabki?
Dobra! Kola, ciasto, brokuły. Fuj! Pomóżcie mi, która z tych butelek ma w sobie najwięcej alkoholu? Zajebisty wybór!
Dora? Jesteś trochę za młoda na alkohol.
Nie pierdol!
Dora, proszę, nie! Tak nie można!
A teraz spierdalamy przed pałami!
Ej, łapcie ją!
Potrzebuję waszej pomocy! Krzyknijmy wszyscy razem! Gdzie do chuja jest moja mapa? O tak! Mapo, powiedz mi, gdzie znajduje się Jacek Jaworek? On zawsze ma towar.
Ja, no nie wiem, Dora. Okej! Jest w parku na ulicy Jana Pawła!
Powiedział, że dzisiaj ma wyjątkowy towar. Możecie mi mówić Dora w krainie grzybów. Ej, potrzebuję waszej pomocy. Michał czy Natalka? Nie będę narzekać.
Haha! Zwą mnie nocnym ruchaczem.
Ruchacz, nie ruchaj! Ruchacz, nie ruchaj!
Za późno!
O tak!
Chciałabym, by Butek tu był. Nasza mała dziewczynka właśnie staje się kobietą.
To już nie ta sama mała małpka Elena. Butek to już duży chłopiec.
O, cześć, Butku!
Łapy do góry, łapy do góry!
O mój Boże!
Kurwa! Dora będzie skakać!
Chciałabym polatać. Czy myślicie, że uda mi się? I tak was nigdy nie słyszałam! To jedno wielkie kłamstwo Nickelodeon! O chuj!
Dora, trochę bardziej w prawo.